Siemaneczko wszystkim, w to wtorkowe przedpołudnie, jakże piękne. <laughs> A dla mnie podwójnie piękne, nie dość, że słońce świeci, to odzyskałem wszystko to, co miałem, znaczy wszystko, co miałem. YouTube z moim kanałem jednak wrócił do normy. Zawsze w ciągu tygodnia, tak jak, nie wiem, czy wam mówiłem to ostatnio, w ciągu tygodnia tak między dwa a cztery filmy blokował mi YouTube zarabianie na tych filmach. No to tak teraz ostatnio chyba pięć filmów było pod rząd zablokowanych, mnie to dziwiło. Po tym czytaniu ostatnim wczorajszym waszych komentarzy, tam coś sprawdzaniu, dzięki Projekt Dragon, naprowadziłeś mnie na bardzo fajne rzeczy niektóre. Yy, stwierdziłem, że jeśli nie wróci zarabianie na filmach, nie będę jednak zmieniał kanału, po prostu wyłączę zarabianie na wszystkich filmach i zostaję na tym kanale. Za dużo pracy dla niego poświęciłem, za dużo tutaj. No jest to coś, co lubię, więc nie zmienia się tego, co, co się lubi, prawda? Do takiego wniosku doszłem. No ale dzisiaj rano <laughs> okazało się, że począwszy od Risena siedemnastki, czyli wczorajszy film, poprzez krótką piłkę i Gothic, dwa Noc Kruka, trzydziesty drugi odcinek Druid, yy, wszystko wróciło do normy i jest od nowa to samo, także super. Z dużej chmury mały deszcz, a tak naprawdę jedna kropla, no. <laughs> Wystarczyło trochę być cierpliwym. Ja niestety cierpliwym człowiekiem za bardzo nie jestem, no i troszeczkę mnie to wczoraj zdołowało, ale dzisiaj już jest wszystko dobrze i, i myślę, że tak zostanie. Jeśli nie zostanie, jeśli znowu coś będzie odpierdzielał YouTube nasz kochany, zablokuje możliwość y, zarabiania na wszystkich filmach, tak jak wcześniej mówiłem. I zostaję tutaj, nigdzie się nie wynoszę. A i znowu jedna kolejna ciekawa rzecz, też wam o niej teraz powiem, wynikająca z tego wczorajszego mojego odcinka Krótka Piłka. Chyba lubicie oglądać takie, znaczy słuchać takiego mojego pierdzielenia. Jak napiszcie w komentarzach, jak chcecie coś takiego częściej, to nie ma problemu. Jak coś mnie jakiś, jakaś rzecz zdenerwuje albo coś cholernie rozśmieszy, to mogę wam takie filmiki, takie audiologii krótkie, krótką piłkę wrzucać co jakiś czas, co kilka dni. Napiszcie w komentarzach, wtedy będę wiedział. Trzymajcie się, narka.